Witajcie. Bardzo dawno nie odzywałam się do Was i na moim kanale nie było filmów. Ostatnio dodałam właśnie ten film vlogmasowy, ten zakończający, ponieważ lubię, jak coś, co rozpoczęłam, ma zakończenie, natomiast nie mogłam wcześniej po prostu dodać tego filmu i ze względów zdrowotnych i różnych innych, dlatego też zrobiłam po prostu tak, że jest koniec tego vlogmasu. Natomiast w tym momencie jest luty i ja postanowiłam, że będę na moim kanale nagrywała więcej filmów, ale że one będą krótsze. I właśnie chciałam Wam o tym powiedzieć. Po prostu, że myślę, że wtedy mi będzie łatwiej, bo takie długie filmy do obrabiania zajmują więcej czasu i więcej wysiłku trzeba w to włożyć, a ja po prostu pracuję, więc nie mam na to wszystko <laughs> po prostu siły, ale lubię nagrywać, sprawia mi to przyjemność i dlatego chcę to robić i będę to robić, tylko właśnie zmienię taktykę <laughs> jakby mojego działania i zobaczymy, czy lepiej się to uda. Mam nadzieję, że też będziecie właśnie z tego zadowoleni, że częściej będziecie mogli sobie na te filmy popatrzeć, a też 15 minut, czy 10, czy 12 to nie będzie Wam zajmowało tak dużo czasu, więc do kawki czy do herbatki będziecie mogli sobie usiąść i zrobić taki mały odpoczynek, małą przerwę na przykład od czegoś. Więc to jest taki mój plan. Ogólnie mam bardzo dużo planów na ten 2022 rok i myślę, że szykują się też różne zmiany, które sama chciałam zaprowadzić i też które jakoś życie mi przyniosło. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, ale na razie na początek powiem Wam właśnie tylko tyle, <laughs> ile powiedziałam dzisiaj, a potem z czasem będę starała się nagrywać właśnie w tych kolejnych filmach, czy w tym, co będę mówiła, różne rzeczy, które będę <laughs> chciała Wam jeszcze powiedzieć. A teraz zapraszam Was do oglądania takiego trochę vlogowego filmu.
And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you.
Siedzę w maseczce 15 minut. To jest taka maska wulkaniczna, która jest oczyszczająca i ściągająca pory, także fajnie nawet wygląda. To chyba jest moja miłość do czarnego koloru, ale naprawdę uważam, że wygląda nawet nieźle. Jest mi okropnie zimno, słuchajcie. Jeszcze nie pościeliłam w ogóle łóżka, znaczy ja go nie składam, tylko tak wiecie, składam koc i tak po prostu, żeby ono lepiej wyglądało. Czytam taką książkę Ręka Henning Mankell. Mankell, nie wiem jak to się czyta, ale w każdym razie ja już czytałam wiele książek tego autora i to podobno jest ostatnie śledztwo Kurta Wallandera.
Jak wiecie, ja lubię te kryminały. A nic jakoś nie mogę znaleźć tutaj właśnie na mojej półce wśród moich książek. Takiego, co mogłabym przeczytać. Gdzieś po prostu mam schowane te książki i czytam to. I druga książka to będzie Wyspa Victoria Hislop. <clears throat> To jest taka książka o dramatyczna opowieść o greckiej rodzinie rozdzielonej przez wojnę i chorobę, o zakazanej miłości, o trudnych wyborach, których musi dokonywać każda z nas. I historia tej książki dzieje się na Krecie, dlatego ją postanowiłam przeczytać. Postanowiłam dokończyć książki Remigiusza Mroza. Przeczytałam jedną, ale nie pamiętam którą. Mam ich kilka, ale nie mam wszystkich tomów. I tutaj mam kasację, ale muszę po prostu, wiecie, odszukać tamtą resztę i zobaczyć, jak one lecą po kolei, te tomy właśnie, i sobie przeczytać je. Położyłam jeszcze takie srebrne płatki pod oczy. <clears throat> Hollywoodzka skóra. Zobaczymy, czy tak będzie. Idę właśnie na zakupy. Idę sobie tutaj takim bocznym przejściem koło ulicy i powiem wam, że jest ciepło, ale wieje wiatr, ale nie jest już tak, jak było na przykład wczoraj, że tak strasznie wiał ten wiatr. Także myślę, że kupię coś małego i może jeszcze przejdę się potem do Lidla i wracam do domu. Ale w sumie, jeżeli chodzi o to zimno, to powiem wam, że co jakiś czas wieje jednak czymś zimnym i trzeba mieć czapkę.
I can show where you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go.
Witajcie, jestem właśnie w M1. Chodzę sobie, tak wyglądam. Kupiłam już coś fajnego do domu. Jak wrócę, to wam pokażę.
Ooh, I just don't know what to do if you go.
Wróciłam właśnie ze sklepu, więc zrobię taki mały haul zakupowy właśnie z rzeczami jedzeniowymi. Także zaraz Wam pokażę, co mam. Dobrze, to w takim razie pokażę Wam, co kupiłam. Powiem Wam, że tak strasznie zdrożały te zakupy jedzeniowe, bo jak sami zobaczycie, mam tutaj mało rzeczy, nic konkretnego, a po prostu zapłaciłam ponad 70 zł. To już naprawdę dużo. Więc tak, byłam w aptece, kupiłam leki, całkiem sporo <laughs> leków, ponieważ byłam chora ostatnio i ciągle jeszcze muszę zażywać. Tutaj mam chleb tostowy, parówki z indyka z serem, bo będę robić cukinie, które też tutaj właśnie są. Kupiłam ketchup, następnie ogórek zielony, brokuły, które właśnie dodam do lecza z cukinii, ale też czasami ja sobie dorzucam na przykład do jajecznicy, albo w ogóle lubię sobie tak same zrobić. Tak, czyli te delicje, one są bezglutenowe. Później to nie wiem, czy pokazywałam moje parówki z tofu.
który bardzo lubię. Zupa krem z dyni. Następnie tutaj mamy przyprawa curry, frytki, mleko migdałowe, jeden batat, sobie go upiekę i mandarynki. Czyli naprawdę to nie jest nic konkretnego. Wystarczy to na kilka dni, ale wiadomo, że nie jest to jakoś dużo. Także kosztuje to wszystko bardzo dużo. Na przykład ta cukinia, słuchajcie, była przeceniona na 9 zł z 14, ale mnie się wydawało, że patrząc na tą cukinię, że kosztując 9 zł to kosztuje drogo, a normalnie 14 to ja nie wiem. To tyle moich zakupów. Pokażę Wam, co sobie zrobiłam na drugie śniadanie. Mam tutaj moją filiżaneczkę, której dawno nie używam, z bałwankami. Akurat pasuje, bo za oknem jest zimno w ogóle strasznie. A ja mam serek z malinami, z borówkami i z takimi orzechami w miodzie. To jest coś takiego, takie orzechy w miodzie. I mam nadzieję, że to będzie dobre. Już kiedyś raz to jadłam i było dobre. Właśnie kurier przyniósł mi paczuszkę. Zaraz zobaczę, co tu jest, ale ja właściwie nie wiem, skąd to jest w ogóle. Dostałam coś takiego do mebli, słuchajcie. Biwak. Jeszcze do tego gąbki. Nie zamawiałam czegoś takiego. Zamawiałam na pewno kiedyś to. Nie dostałam tego. No i teraz nie wiem, skąd to w ogóle, czy to jest to samo. Te gąbki na pewno tego nie zamawiałam. Jestem właśnie w łazience, odbijam się w mojej lustrzanej szafeczce i za chwilę pokażę Wam, jak sobie właśnie tam posprzątałam. Także otwieram szafeczkę. I słuchajcie, tak to wygląda. Niestety nie mogłam tak poukładać tak zupełnie, wiecie, kategoriami, dlatego że mi się wszystko tutaj nie mieści. Tutaj mam jakieś rzeczy do włosów głównie, czyli lakier do włosów, szampony, żele pod prysznic. Tu jest taki z Half Price, taki żel do mycia twarzy, rajstopy w sprayu. Tutaj mam też odżywki, szczoteczki do zębów i pasty, no i jeszcze jeden szampon. Więcej mam tam odżywek. Z tyłu są mydełka z Bath and Body Works. No tutaj mam takie bardzo ładne, z taką wiewiórką. Bardzo mi się ono podoba. I w ogóle chyba była jakaś przecena, zobaczę, czy sobie jeszcze czegoś nie kupię. Tu mam takie różne drobiazgi, na przykład to jest odżywka, tutaj mamy szamponik taki mały. Dużo jest takich rzeczy, które są po prostu kosmetykami wyjazdowymi. Tutaj mam takie serum z Bielendy do twarzy, dezodorant, dwa dezodoranty. Z tyłu też są różne inne rzeczy, na przykład zmywacze do paznokci. Takie po prostu różne kosmetyki. To nawet nie wiem, co to jest. No coś to jest do dezynfekcji rąk, tak? Płyn do dezynfekcji rąk. Tutaj mam jeszcze takie kremy. O właśnie, tu coś spadło. Kremy z Yves Rocher. A na dole mam kosmetyki do kąpania. Ja też używam tych błot z Morza Martwego, ale też miałam tutaj sole. Tutaj mam jeszcze troszeczkę miejsca. Też mały taki lakier do włosów, zmywacz, jakieś spinki, jakieś takie jeszcze dawne perfumki i no i tutaj takie kosmetyki do pielęgnacji ciała. Jeszcze sobie muszę więcej tutaj przynieść. Słuchajcie, tam mam z Lumene jakieś taką wodę micelarną, a tam jeszcze perfumki Versace. No nie wiem, może jeszcze sobie tutaj coś dołożę, ale muszę się zastanowić nad tym, co by mi się tutaj jeszcze zmieściło. Pomyślałam, że może tak dam, że tutaj, wiecie, położę to, a jeszcze, że może by mi się ta sól zmieściła. O właśnie, i będę miała tak. I może właśnie w ten sposób, albo jakoś inaczej. O, może perfumki dam tutaj, tak, te spineczki i jeszcze wykorzystam sobie to miejsce. Powiem Wam, że bardzo fajne są te szafki. I po prostu bardzo, bardzo mi to pasuje. Fajnie byłoby mieć dwie albo trzy takie, to wszystkie kosmetyki by mi się zmieściły. Na przykład jakieś spirytusy takie, wiecie, po prostu rzeczy, które też są lekami, takimi do pielęgnacji skóry i takimi różnymi, więc tutaj mam takie te kosmetyki, takie, które są rzeczywiście kosmetykami. Tu mam też do paznokci takie różne rzeczy i takie sole, słuchajcie, z Rossmanna i Sana. Ta jest akurat chyba z kokosem i z czymś tam, z wanilią, czy nie wiem czym. Także muszę sobie zrobić kąpiel. No i mam nadzieję, że po prostu będzie mi się łatwiej używało tych kosmetyków, że wiecie, widzę je po prostu. Jeszcze tu coś jest, ale się to nie całkiem udało założyć, ale też myślałam o tym, żeby tutaj dać lampeczkę nad szafką, więc może dobrze ten otwór trochę tak właśnie zostawić w taki sposób.
No ogólnie fajnie to wygląda. I jest to naprawdę wielka wygoda, bo przy tym miałam taką szafeczkę, która była niezamykana. Było dużo półek malutkich i po prostu, słuchajcie, tak się strasznie kurzyły te kosmetyki. Nie wiem dlaczego u mnie się tak bardzo kurzy, ale chyba dlatego, że to jest nad kratką, taką właśnie tą wentylacyjną i mycie tego notorycznie, tych wszystkich kosmetyków to była jakaś tragedia. A teraz po prostu jak wiecie, mam zamknięte te szafki, to tylko właśnie tutaj przetrę na górze, przetieram lustro i to wszystko jest czyściutkie. Bardzo fajnie ta szafeczka się sprawdza, bo mam ją już jakiś czas. No bo po prostu właśnie po tym zalaniu tamtą starą trzeba było wyrzucić, bo się rozleciała, to wszystko przemokło. No i właśnie teraz są nowe szafeczki. Mam nadzieję, że nas nie zaleją i nie zniszczą znowu kolejnych szafek, bo to już naprawdę jest przegięcie. A tak no to jest naprawdę tak fajnie. Może jeszcze tak Wam to pokażę, że to naprawdę fajnie wygląda. Także słuchajcie, no fajne są takie dwie szafeczki połączone. Niestety bierze się pranie, więc jest słychać, ale fajnie jest. Postanowiłam przymierzyć kilka rzeczy. Na razie tak wyglądam.
I know that I haven't been who I was.
Pierwszy sweterek to jest eleczka.
I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh. I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I Want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be.